Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku unpacking. Mianowicie przyszła do mnie taka koperta od Zofii i to ogólnie jest zapłata za przedmioty, które ode mnie kupiła, ale wysyłała kasę pocztą, więc no. I poprosiła, żebym nagrała odcinek, bo ma tam parę rzeczy. Pozwoliłam sobie kawałek otworzyć, więc tak. Tutaj jest kasa. Dzięki bardzo. I tak, mamy tutaj parę takich rzeczy i wstążkę. To wszystko. Dobra, a więc tak. Tutaj mamy taką mięciutką wstążeczkę na odcinku. To otwieramy. Jest to kartka. Koliberek. I tak. Cześć Julia. Wreszcie się z Tobą wymieniłam. Co mogę jeszcze napisać? Myślę, że jeszcze się wymienimy. Na pewno kupisz sobie brejerka, w końcu grosz do grosza, a będzie kokosza. <laughs> W paczce. 30 zł za akcesoria, 30 zł, Boże, co ja mówię? Złotówka na szczęście i troszkę gratisów Zosia. Tak, dziękuję bardzo za liścik. Jak zawsze trafi on do rzeczy, no, do innych listów. I tak, tutaj mamy takie paczuszki, które nie wiem zbytnio jak odpakować, powiem szczerze. Aha, bo to jest sklejone na klej. Zaraz to ogarnę. O, mam. A więc tak, tutaj mamy płatek róży. Taki chyba róży, nie wiem co to jest. Zasuszony. Tutaj w następnym, chwilkę, bo to jest ciężko. Będę rozrywać, dobra? Dobra. Tutaj mamy gumeczkę chyba. Czekajcie. Tak. To jest gumeczka. Przyda się na pewno, dziękuję. Czekajcie, muszę sobie tu odkładać. To było tu. Tutaj widzę, że jest ten Z. Dziękuję. Tutaj nie wiem, co jest w środku, więc rozerwę delikatnie. O, tu jest szara nitka. Tutaj mamy chyba filc. Tak, kawałek białego filcu. A tutaj też coś jest.
Tutaj mamy biały sznureczek. Nie, też gumeczka. Dziękuję bardzo. I tak, to była jedna paczka. I teraz jest jeszcze druga, aczkolwiek nie pamiętam, czego ona dotyczyła za bardzo, ale zaraz sobie przypomnę. Bo naprawdę teraz to ogarnąć w sumie to naprawdę jest problem, bo wszyscy ode mnie coś kupują i ja po prostu nie ogarniam co i jak. Kto do czego, co dla kogo. Naprawdę tego jest strasznie dużo. I w sumie zostało tylko parę rzeczy. Mianowicie parę figurek i to jeszcze innych zwierząt niż koń i jeden koń z firmy Safari Ltd, ten belgijski. Co tam był? Mamy tu kartonik. Po butach przyda się na pewno. Ostatnio właśnie szukałam i nie mogłam znaleźć. Bo robiłam porządki i po prostu potrzebuję kartonów. Rozmiar 37. Sandałki. <laughs> Dobra, nieważne. I tak, tutaj mamy paczkę. I to jest chyba koń na przemalowanie, o ile się nie mylę. Tutaj mamy konia. Tak, to jest koń na przemalowanie. Liścik, liścik, liścik. Tymry. Wow, kolorowo, bardzo kolorowo. Ale ładny. Dobra, droga Tymry. Dostałam kiedyś od brata klacz, która teraz jest w masakrycznym stanie. Więc życzyłabym sobie, żebyś przemalowała Dakotę, bo tak się nazywa ta klacz, na maść siwą jabłkowitą. Pozdrowienia. PS. Wiem, że oddaję Dakotę w dobre, utalentowane ręce i że efekt końcowy będzie powalający. Sorki za błędy. Ach, będę cudna. I gdybyś mogła jej zrobić ucho, byłoby świetnie. Dobra, akurat jeszcze trochę masy mam, więc postaram się to naprawić. Dobra, tutaj jest zapłata w hajsie. Super. Tu wypadło 5 zł. <laughs> Dobra, tutaj mamy prezencik i jeszcze taką karteczkę. Hej, Tymer, tu jest ogier Szlejch. I tutaj takie słodkie koniki polskie. I tak, Tymry, najlepszy kanał ever. Tyle wyświetleń. Kategoria A, fajnie. To jest, jakby to powiedzieć, stronka mojego kanału na YouTubie. O, <laughs> dziękuję bardzo. I prezencik, bonusik, otwórzmy. Widzę tutaj parę fajnych rzeczy, mianowicie to jest chyba miś. Taki różowy. Heheszki.
Dalej mamy fioletową włóczkę, dziękuję bardzo. Kolorowe, to jest jedna chyba tasiemka, taka kolorowa, tęczowa będzie na halterki. <laughs> Mamy takie o frytki z McDonalda, robione z filcu oraz kawałek różowego filcu. Bardzo Ci dziękuję. I teraz otworzymy klaczkę. Gdzie są nożyczki? Dakota to klacz Clydesdale ze Schleich, rzeczywiście w stanie masakrycznym, ale spoczko, zrobię co w mojej mocy, żeby ją naprawić. I łóżko też postaram się dorobić. Jakoś może będzie wyglądało realistycznie, aczkolwiek to się zobaczy. No, tak czy siak bardzo dziękuję za gratisiki. Jeszcze raz obydwie Was pozdrawiam. Dziękuję jeszcze raz. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!